Witam w kolejnym odcinku Porad Kulinarnych. Rozpoczął się sezon grillowy, dlatego również w naszej kuchni nie może zabraknąć wspaniałych przepisów na grilla, oczywiście z kuchnią myśliwską. Zbliżam się tutaj do naszego stolika, dlatego że mamy tutaj wspaniałego mistrza, który zna się na kuchni myśliwskiej jak nikt inny chyba. Dlatego księże Jarku,
Oj, jest paru lepszych.
spokojnie. Jakiego grilla będziemy dzisiaj przygotowywać?
Myślę, że słoneczko nam się powoli pojawia. Nawet dzisiaj przebija się przez te chmurki, dlatego nawet założyliśmy nakrycie głowy, które jest ochroną tego, co moi koledzy w żartach nazywają lądowiskiem dla Ducha Świętego, czyli tej łysinki na czubku głowy. I zabierzemy się za coś, co powinno nam sprawić radość podczas konsumpcji. Mianowicie chcemy dzisiaj zrobić szaszłyki z dzika. Będzie tutaj szyneczka z dzika, która była peklowana przez prawie 3 tygodnie w zamrażarce na dolnej półeczce, także nie zamarzła, a pięknie nasączyła się tymi przyprawami, solą, peklosolą. Peklosól sprawiła, że mięsko nie jest sine, tylko pozostało właśnie w takim pięknym kolorze.
Piękny kolor ma naprawdę.
Potrzebny nam będzie boczuś, bo dzik jak to dzik jest po prostu chudy i te szaszłyki byłyby bardzo chude przy jedzeniu, gdyby nie było właśnie czegoś, co natłuści je.
No i mamy do tego jeszcze oczywiście cebulkę, pieczarki i ziemniaczki, bo taki lubimy smak.
Ziemniaczki. I mamy do tego przyprawę do szaszłyków. Także będziemy się starali coś z tego zrobić. Zabieramy się do pracy.
Słoneczko pięknie świeci, dlatego nic innego nam nie zostaje.
Jak zwykle przyda się dobry nóż.
To co ja mam robić?
Może pieczareczki przygotujemy, cebulkę pokroimy w plasterki, ziemniaczki trzeba obrać, aby je...
Aha, no tak ktoś musi się rozpłakać. Rozumiem, że znów muszę to być ja.
No właśnie. A cebulkę mogę zrobić również i ja.
Jak mam przygotować pieczarki?
Pieczarki możemy obrać z tej skóry, ale chyba bez nóżki będzie łatwiej, bo wtedy przetniemy patyczkami i będzie inaczej zupełnie to wyglądało.
Z nóżką, bez nóżki? Będzie się nam lepiej nabijać? Mhm.
Ja pokroję boczuś, żeby był dostępny.
To tutaj będę przygotowywać sobie na boczek.
Przygotujemy sobie te nasze półprodukty wszystkie.
Mhm.
Możemy je sobie tu gdzieś odkładać. Mucha sio.
A skąd ksiądz wziął tego dzika?
3 tygodnie temu wyjechaliśmy z kolegą Jerzym, z którym kiedyś napisaliśmy, stworzyliśmy książeczkę i nie szło nam na tym polowaniu. Ja spudłowałem, on spudłował. No, okazało się, że Jurek miał problem ze sztucerem, coś tam się działo z lufą. A mój sztucer przestawił się po tym, jak pierwszy raz w mojej 11-letniej karierze myśliwskiej upadł mi z wysiadki. Powiesiłem sztucer na gwoździu i gwóźdź w którymś momencie odwrócił się i sztucer spadł. Całe szczęście na zarośla. To się nigdy nie powinno zdarzyć, ale niestety zdarzyło się. Całe szczęście był zabezpieczony, więc żadnych konsekwencji nie było, ale musiałem sprawdzić, jak bije. Na strzelnicy sprawdziliśmy celność naszej broni i okazało się, że Jurek miał poważny problem, bo coś tam się działo złego z lufą, a u mnie wystarczyło przestawić o parę klików i właśnie pierwszy wyjazd po tej strzelnicy, żeby ochronić kukurydzę jednego z moich parafian. Prosił mnie, żebym pojechał, bo tam duży dzik robi mu poważne szkody.
Pojechałem i przyszły 4 dziki. Rozpoznałem, że jedna z tych sztuk to nie była locha, bo lochy są w tej chwili jeszcze pod ochroną.
Mhm.
I na prawie 200 metrów udało mi się, dodając odrobinkę, bo karabin mam przestrzelany, sztucer jest przestrzelany na mniejszą odległość, udało się tego dzika przewrócić. No i właśnie ma on zaszczyt wystąpić dzisiaj w naszym programie. Dziczek nie był wcale mały, ale to tylko zaleta.
No. A czy przez to, że on był w tej peklosoli, nie będziemy musieli go doprawiać żadną przyprawą jakąś do grilla, czy jak to wygląda w mięsie?
Przyprawą do grilla będzie można, ale już nie będziemy tego mięska solić. Ono już było w soli wystarczająco długo, już nie potrzeba w tej chwili używać właśnie soli do jego przyprawiania.
Aha.
Soli jest dosyć.
Mhm.
Tutaj mamy piękną karkówkę.
Ja już tyle
To jest karkóweczka z tego dzika i spróbujemy ją do szaszłyków wykorzystać.
obiorę kilka ziemniaczków. Ziemniaczki mają, rozumiem, iść w plasterki, tak?
Tak, takie trochę grubsze, żeby nam nie spadły.
Takie talarki.
Tak, o właśnie.
Dobrze. To obiorę kilka.
To jest wygodne, że kiedy się dysponuje tuszą z dzika, kiedy mamy do dyspozycji różne mięsa, można sobie wybrać jak to. Inni by zaraz robili steki z tej karkówki, a my sobie zrobimy szaszłyki.
O, szaszłyków jeszcze nie robiliśmy.
No jeszcze nie. W naszej kuchni myśliwskiej w telewizji Trwam jeszcze szaszłyków nie było. Tu jest inny mięsień, który też się przyda. Praca ciężka, ale efekt tej pracy powinien być piękny, a przede wszystkim smaczny. Jesteśmy na ogródku przy plebanii. Tutaj kiedyś rosły ziemniaki, a ja w tej chwili pozostawiłem trawnik, żeby zostało już tylko koszenie. Jest to dużo łatwiejsze niż uprawianie tej ziemi pod jakąś roślinę. Tu po lewej stronie kościół świętego Michała Archanioła, który jest moim głównym kościołem w tej parafii.
Duże to pole jest.
Nawet dzisiaj musimy się troszeczkę spieszyć, bo właśnie będę tam miał dzisiaj jeszcze nabożeństwo.
A niektórych, proszę księdza, może dziwić to, że ksiądz na przykład nie przygotowuje potraw, nie występuje ze mną w programie tutaj, nie wiem, w sutannie bądź też w koloratce.
A no właśnie, no ja tak oglądam film, który mamy w telewizji, Ojciec Mateusz, i trochę się śmieję, bo uprawiałem kolarstwo przez dłuższy czas i nie pamiętam, żebym kiedykolwiek w życiu był na rowerze w sutannie, dlatego że to jest strój absolutnie niepraktyczny, poza tym jest to strój liturgiczny, służbowy, więc ubieram go do tego wszystkiego, gdzie się godzi. Myślę, że ubranie sutanny, czy powiedzmy koloratki do takiej czynności jak patroszenie dzika, czy przygotowanie jakiejś potrawy byłoby no, swego rodzaju małą profanacją. A przecież nie kryjemy się z tym, że jesteśmy na plebanii, że jestem księdzem katolickim, jest to w każdym programie wyraźnie powiedziane i nie ma tu żadnej ucieczki przed moim stanem, tylko wykorzystanie odpowiedniego stroju do odpowiednich czynności. W kuchni zresztą widać, co jest potrzebne.
Też estetycznie to chyba wygląda, dokładnie.
Łapska brudne, co kawałek trzeba je myć. Taki fartuszek z kieszenią, w której trzymam różne tajemnicze przyrządy i przyprawy. Bardzo się przydaje. I nie wiem, no, jak można by tu z koloratką w tej sytuacji występować. Dlatego myślę, że tak jest prawidłowo. Wtedy, gdy występujemy oficjalnie, gdy na przykład występowałem przedstawiając szkołę w Czerninie, pierwszą szkołę pod imieniem świętego Huberta, wtedy byłem w sutannie. Gdy występowałem na targach, pamiętam tam strzał z łuku, który się tak elegancko udał, występowałem w koloratce. Ale tutaj, gdy pichcimy, w zupełności wystarczy taki właśnie strój.
To jeszcze mam pytanie a propos tego pichcenia. W jaki sposób mam kroić cebulę? Też w talarki, czy tak na pół, jakoś w kostki?
Takie grubsze talarki. Takie grubsze talarki, żeby nam to ładnie wszystko na patyczki weszło.
Mhm. Żeby nam to nie weszło właśnie, się nie zepsuło. A spróbuję teraz ty, mam tyle noży do wyboru tutaj.
Proszę uważać na palce.
Staram się. Naprawdę ta cebula śliska. I na raz.
No to jest właśnie to, co mamy w naszej polskiej kuchni chyba najlepsze. Mięsko z dzika. Proszę Państwa, mówicie czasem, że drogie rzeczy bierzemy do przygotowania naszych potraw. Coś dla kotka. Ale no, mięso z dzika nie jest takim drogim mięsem. Jeśli byśmy chcieli kupić, najlepiej, tak jak wspomniałem, zaprzyjaźnić się z myśliwym, niech jakąś tam nogę, szynkę z dzika dostarczy w momencie, gdy strzeli. Wtedy jemu będzie łatwiej zagospodarować tuszę i my wykorzystamy to, że on właśnie taką tuszę przygotował, zdobył, dzika ustrzelił. I nie będzie to na pewno żadna ruina dla naszych finansów, bo najzwyczajniej w świecie za parędziesiąt złotych można taki posiłek dla kilku porządnych osób, głodnych osób przygotować.
Dobrze, to już przygotowałam. Ile zajmie nam przygotowanie takiego mięsa na grillu? Będziemy to jeszcze zawijać w coś, w jakieś sreberko, czy...
To będzie sprawdzać. Trzeba będzie to ułożyć na tej właśnie przygotowanej tutaj tacy i ewentualnie co pewien czas obracać, żeby się równomiernie upiekło. Jak zwykle sięgamy do mojej tajemniczej kieszeni po patyczki.
To co? Ja nie wiem. O, po patyczki. <laughs> Pięknie.
<laughs>
Myślałam, że nie wiem, co tam ksiądz kiedyś wyciągnie stamtąd. Jakiś sztucer.
Na razie nam wystarczy tego wszystkiego. Nie, sztucer by się nie zmieścił. I teraz będziemy nadziewać. Bierzemy po jednym od jakiegoś mięska, żeby się trzymało to wszystko.
Od czego zaczynamy? Przekładamy czymś?
Przekładamy to, o, boczusiem, ziemniaczek,
Boczkiem, proszę, ziemniak, cebulka
kawałeczek cebulki.
i na górę daszek.
To może jeszcze damy teraz kawałek mięcha. W końcu tu mają być szaszłyki z mięska.
A, to takie mają być konkretne szaszłyki.
Tak, i żeby nie spadły, to nawet możemy je przebić dwa razy. O. I pieczareczka, która się ładnie w to mięsko wkomponuje. I kolejnym kawałkiem mięska znowu ją przygnieciemy, żeby nam nie spadła. I jeszcze możemy dodać kawałek boczusia i ziemniaczka.
I ziemniaka.
I tak życie lubi zmiany, a więc właśnie w ten sposób można to zrobić.
To jeszcze może cebulki w takim razie.
Te szaszłyki można potem robić na dwa sposoby, bo można je po prostu przyprawić i dawać już właśnie na ogień. Albo można to zrobić w ten sposób, że obtoczyć je jeszcze w mące i gdyby było więcej mięska, a mniej tych wszystkich spraw, to tylko taki sposób wchodziłby w grę.
Mhm. Proszę, patyczek kolejny.
Ale my możemy, bierz się za następny.
Ale polewamy jakoś tłuszczem, czy sypiemy jeszcze przyprawami, czy już naprawdę nic nie potrzeba?
Damy zaraz przyprawę, którą prawdopodobnie mam schowaną tutaj u mnie w tajemniczej kieszeni.
Aha, to za duży kawałek, jak dla mnie.
O.
Przebiję to. Pięknie, naprawdę. Dlatego chyba wszyscy lubią wiosnę i lato.
Niektórzy dodają jeszcze paprykę, niektórzy dodają do tego paprykę, można oczywiście. To ozdabia i daje piękny kolor, także tu papryka jest elementem ozdobnym i dodającym smaku. I znowu ziemniaczek.
Każdy swoją kompozycję zrobi. To świetna zabawa dla całej rodziny.
Tak, zobaczymy. No, gdyby były dzieci, no niestety takowych nie posiadam, to w tym momencie, no tych to mam bardzo dużo.
Półprodukty przygotować. Tylko dzieci Boże.
Do opieki w kościele jest ich naprawdę dużo.
I co? Jeszcze bym przełożyła ziemniakiem i daszek.
I w ten sposób stworzymy właśnie kolejne szaszłyczki, które będą służyły nam do zaspokojenia głodu.
Piękne te pieczarki. Mhm.
Na początek porządny kawałek mięcha, żeby to wszystko się trzymało. Można od razu ziemniaczek,
To jeszcze przełożę tu.
poczuś, który odda tłuszczyk.
Nie spadnie? Chyba nie.
Gdyby właśnie były dzieci, zaczęliśmy ten temat, to miałyby super radochę, strojąc te szaszłyki we wszystko, co im jest potrzebne.
Dlatego wszyscy tak naprawdę lubimy grilla. Bo każdy może komponować taki patyczek wedle uznania.
Tak, i potem jest trochę radochy też ze spożywaniem tych przygotowanych potraw, bo naprawdę zdejmując je z grilla, to pełnia szczęścia.
Jeszcze boczek. Pani cebula.
Mamy kolejny. Jak widać, idzie to dosyć szybko. Przyprawą, którą stosujemy, jest przyprawa do szaszłyków i grilla, ale możemy też zastosować inną przyprawę. Znowu przyda się coś nowego.
To takiej do grillowej w ogóle nie stosujemy.
Możemy, ale dodamy coś jeszcze. A mianowicie przyprawa myśliwska.
Zwykle coś
Jak zwykle w mojej kuchni takie rzeczy się znajdują.
specjalnego musi być.
I tym trzeba właśnie opruszyć nasze szaszłyki. Zrobimy ich więcej.
I naprawdę będzie to potrawa, która zasługuje na naśladowanie i przygotowanie w naszych domach. Oczywiście, jeśli ktoś nie ma dzika, równie dobrze można wziąć różnego rodzaju mięska, wieprzowinkę lub wołowinkę, ale ona troszkę dłużej będzie potrzebowała tej obróbki termicznej, większej temperatury, żeby było smaczne.
Mhm. To co, to idziemy wstawiać do naszego grilla elektrycznego i jedziemy dalej.
Tak, a przygotujemy za chwilę następne. A za chwilę przygotujemy następne.
Jak zwykle ksiądz Jarek ma dla nas oczywiście niespodziankę. Nie moglibyśmy zrobić tylko szaszłyków. I dokładnie, przygotowaliśmy jeszcze galaretę.
No bo tym się nie najemy.
Jest to najzwyczajniejsza galareta, taką jak zawsze się przygotowuje z rosołu, tak?
Kiedy gotuję taki duży 10-litrowy gar rosołu, w tym rosole jest zazwyczaj połowa objętości to właśnie mięsko. Zazwyczaj najpierw wyjadam właśnie to mięsko, a potem dopiero biorę się za rosół. Ale czasami bywa tak, że już ten rosół mi jakoś nie leży, bo za długo był. Więc wtedy właśnie wlewam rosół do takich salaterek jak tutaj. Ten rosół jest na tyle esencjonalny, jak to nazywa jeden z polskich kucharzy, czyli taki treściwy, bo tam tyle różnego mięska było, że spokojnie z tego rosołu można zrobić galaretę. Pamiętam sytuację, kiedy przyjechała do mnie znajoma i chciałem jej pokazać właśnie, jaki ja rosołek robię. I odwróciłem garnek z rosołem do góry nogami i niestety kawałeczek mi chlapnął na ziemię, ale większość została w garku. Uśmiali się koledzy i ta koleżanka, którzy byli tutaj wtedy właśnie z tego wydarzenia, ale moje rosoły są takie, że kiedy się je zostawi w spokoju, to tam można wstawić łyżkę, będzie stała. I taki rosołek, resztkę rosołu tutaj mamy, a tu mamy mięsko, które w tym rosole zostało gotowane.
Mhm. Tak.
I teraz trzeba wykonać tak zwaną mokrą czy brudną robotę, podłubać troszkę to mięsko i wrzucić je do tych salaterek.
To ja pokroję serca.
Później salaterki wsadzimy do lodówki i to się ładnie wszystko, wtedy skrzepnie. Tu jest serducho
Z komorami normalnie.
indycze serce i wtedy ta galaretka za godzinkę, dwie, trzy będzie gotowa do spożycia.
Piękne.
I wtedy do tej galaretki albo soczek z cytryny, trzeba tym skropić, albo ocet, ale jeśli już ocet, to polecam ocet balsamiczny, bo on nie jest taki szkodliwy jak ocet, którego używamy, spirytusowy, którego używamy tutaj w Polsce.
Albo ocet. Spirytusowy, nie, za mocny chyba nawet.
Także ocet, jeśli już, to balsamiczny.
No to zaczynamy. Ja już tutaj komponuję swoją galaretę. Ja serca bardzo lubię, dlatego serduszko sobie tutaj wrzucimy. Mięsko z indyka jak najbardziej.
Warto sobie zakupić taki właśnie ocet balsamiczny. To jest po prostu wino, które zostało przekształcone w odpowiednim momencie w procesie jako
Mhm.
Skwaśniałe wino można by tak nazwać, ale ono właśnie jest kwaśne, jest eleganckie, wypełnia swoją rolę, zakwaszając tę galaretkę, a z kolei nie jest tak szkodliwe jak ocet spirytusowy, który mamy w domu.
A pytanie mam, ponieważ widzę, że nie mamy przygotowanej tutaj żadnej żelatyny, żeby do tego jeszcze dodać.
Nie potrzeba żadnej żelatynki. To mięsko, które zostało ugotowane, oddało tyle żelatyny i tych wartości żelujących do wody, do rosołu, że po prostu w zupełności to wystarczy.
Naprawdę nie będziemy potrzebowali nic i odwrócimy miseczkę i nam nie wypłynie?
Nigdy nie stosuję żelatyny. To znaczy, jak już będzie stężała, na pewno nie, bo w tej chwili to byłby kłopot.
No tak, no nie mówię teraz. <laughs> By się nam polało po nogach na pewno.
Jak stężeje, trzeba będzie ją nożem oddzielać od miseczki, żeby wypadła na talerz. I wtedy taką galaretkę, którą tu nazywam galatem, na 4 nożykiem i wtedy widelec, dobry chlebek, herbatka. Praktycznie taka galaretka to jest naprawdę bardzo treściwy posiłek.
Bardzo dużo kolagenu na pewno ma.
No, to jest zdrowe na stawy, także to polecam osobom, które mają problemy z tą mazią, która smaruje stawy i sprawia, że są ruchome.
Dokładnie.
Także w takiej sytuacji właśnie warto to zrobić. Ja czasami nawet do takiego rosołku dodaję radki wieprzowe, które sprawiają, że właśnie tam jest najwięcej tego kolagenu, żelatyny, to wszystko właśnie dostaje się do galaretki i później jest przez nas spożywane.
No, robię taką dosyć mocno treściwą tą galaretę, naprawdę.
A niech ma trochę kalorii, niech ma trochę kalorii. To jest gotowane mięsko, więc również potrawa dietetyczna, bo gotowane mięsko jest właśnie...
Można tu wrzucić oczywiście jeszcze warzywa, które nam zostały z rosołu, czyli marcheweczka, pietruszka, ale my robimy taką typowo męską galaretę.
Marcheweczkę sobie dołożymy później <laughs> na talerzu.
Dokładnie. Myślę, że już chyba wystarczy, bo naprawdę...
I to wystarczy schować albo na dolną półkę takiej słabo mrożącej zamrażarki, albo po prostu do lodówki. Zimą wystarczyłoby po prostu postawić w mniej słabiej ogrzewanym pomieszczeniu. I za jakiś czas to się stanie właśnie galareta.
Akurat jak się nam przygotują szaszłyki, myślę, że galareta będzie gotowa.
No, szaszłyki dochodzą do siebie, także za chwileczkę powinniśmy mieć porządny posiłek.
To je chowamy.
To wrzucamy je do lodówki.
Nasze szaszłyki są już gotowe, wyglądają naprawdę bardzo apetycznie. Proszę księdza, no to co, nic innego nam nie zostało, jak ich w końcu spróbować.
No i właśnie to zrobimy.
Naczekaliśmy się na nie chwileczkę.
Właśnie to zrobimy.
Są pięknie upieczone.
Szaszłyczki. Ładnie ściągniemy je z drewna, z patyczka. I spróbujemy, jak nam to wyszło.
No to jest dziczyzna, więc myślę, że na pewno jest wspaniała.
Dziczek
Galareta, drodzy Państwo, również nam stężała. Jest wspaniała, bo już próbowaliśmy. Życzę Państwu, żeby wyszła Wam równie wspaniała taka galareta, jak i szaszłyk. Mam nadzieję, że nie jest wcale zły.
właśnie zniknął. Właśnie zniknął, został mi ziemniaczek.
Zapraszamy na naszą stronę internetową, gdzie w dziale Video Stream są dostępne wszystkie nasze odcinki, jak również nasze przepisy. I zapraszamy na kolejne odcinki.
Będzie znowu coś smacznego. Pa, pa.